Cześć, jestem Sabina Zygmanowska. E, Witam wszystkich w Lądku Zdroju na Międzynarodowym Festiwalu Tańca. Zebrało się tu nas około trzystu uczestników, ale publiczność jest zdecydowa- zdecydowanie większa, bo sięga około dwudziestu tysięcy osób, którzy przychodzą oglądać koncerty. Wieczory młodych choreografów, wieczory różnych kultur. Później są ciekawe, interaktywne spotkania, które zachęcają wszystkich do poznawania nowych technik tańca. Ja również jestem pasjonatką, mm, miłośniczką tańca i dlatego w tym roku postanowiłam się zapisać na e, warsztaty flamenco. No jestem zadowolona z tych warsztatów. Dzisiaj będzie można się przekonać, jak to wszystko wyjdzie. Mamy e, finałowy koncert Lądek Miastem Tancerzy. Zapraszam wszystkich. Zabawa na pewno będzie przednia i, i myślę, że wszystkim się tutaj spodoba. Mnóstwo atrakcji Was czeka.
Jestem Bożena Radzikowska z Warszawy. Ja przyjeżdżam do Lądka po zabawę głównie. E, uwielbiam tańczyć i wybieram e, tańce z temperamentem. To są przeważnie jakieś salsy, samby, e, hip-hop, e, gdzie, gdzie trzeba dużo energii tracić w tych tańcach. I w ogóle bardzo lubię atmosferę lądkową. Przyjeżdżam tu y, z koleżanką, która tańczy flamenco, zupełnie inne tańce wybiera, ma inny temperament niż ja. Y, Ale świetnie się bawimy, nie opuszczamy żadnych dyskotek, <laughs> chodzimy wszędzie, szalejemy dosłownie, zrzucamy kilogramy i po prostu atmosfera tutaj jest boska. A teraz uczestniczę w tańcu brzucha, egipskim tańcu brzucha. Dziękuję bardzo.